Proszę Państwa, właśnie znajdujemy się w Krakowie, w Płaszowie, na terenie obozu niemieckiego, który został wybudowany w 1945 roku przez Niemców. Tu właśnie przetrzymywali Polaków, żołnierzy polskich, Żydów, zmuszając ich do pracy. A tu są też mogiły Polaków i Żydów. Są tylko płyty z kamienia. To wszystko znajduje się w Krakowie, w Płaszowie, przy ulicy Dworcowej. Tu można dojechać tramwajem linii 24 oraz 50. Tak wyglądają groby z 1943-1944 roku, gdzie Niemcy mordowali Polaków i Żydów. Dziś mamy tylko takie skamieniałości. Po prostu. Z tych wszystkich skamieniałości mamy tylko jedną, jedyną tablicę. O, jest Żyd, który zmarł właśnie tutaj.
Jest jedyna tablica, którą można cośkolwiek odczytać. Hange Jung Abrahame. Słyszymy sowę, jak tu przed nami widzimy cmentarz, który w chwili obecnej jest niedostępny dla zwiedzających. Znajdujemy się na terenie, gdzie Polacy i Żydzi ręcznie kopali kamienie, przerabiali w piasek. Tak, taki dół. Ściana jest twarda. A tu kopali, ginęli, tracili własne życie. Teraz przejdziemy na obóz, gdzie Polacy i Żydzi spali, jeżeli to tak można nazwać. Cały czas znajdujemy się na terenie obozu niemieckiego. Ta ścieżka prowadzi do baraków, gdzie Polacy ciężko pracowali i umierali. Jest cmentarz, który widzieliśmy wcześniej z drugiej strony. Z tych ruin, które widzieliśmy kamienie cmentarza wcześniej, wszystkie zwłoki, wszystkie ciała, które zostały odnalezione i zidentyfikowane, i po prostu wiadomo było, kto to jest, jak ma na imię i nazwisko, są pochowane tutaj na tym cmentarzu. To jest jedyny cmentarz polsko-żydowski. Potężny dół, który był wykopany przez więźniów, przez żołnierzy, polskich żołnierzy w hitlerowskim obozie w Krakowie, Prokocimiu. Właśnie tu, gdzie w chwili obecnej się znajdujemy.
Po prostu niesamowite, wręcz niewyobrażalne, że taki wąwóz można wykopać ręcznie. Tak hitlerowcy znęcali się nad Polakami. Proszę zobaczyć górę i proszę zobaczyć sam dół. Jest cmentarz, który wcześniej Państwu już pokazywałem. Tu mamy lepszy widok, więc postaramy się go nagrać nieco więcej. Tu leżą tysiące Polaków pomordowanych przez hitlerowców w 1943 roku, dokładnie w 1943. Góry Skaliste w Krakowie. Tak wygląda cały wąwóz wykopany skał, które kopali polscy więźniowie, żołnierze.
Kurwa na jabłku ten. A ja bym miał
Maszyny, które przerabiały kamienie na piasek. Płyty, które z ludzkich nagrobków. Wyłożona została ścieżka do obozu niemieckiego.
Proszę zobaczyć.